Lori, ty dopiero co wróciłaś z hiszpańskiej wyspy, a już dzisiaj brylujesz na fantastycznym evencie. Jak e, odnajdujesz się teraz e, w Polsce, w Warszawie? No, po swojej, że tak powiem, dość długiej nieobecności.
No, y, nie ukrywam, że jest mi ciężko, bo jednak Wyspa Miłości to to nie jest tu. <laughs> E, No ale naprawdę to jest wspaniała przygoda i każdemu bardzo mocno polecam. Co prawda ja miłości nie znalazłam, ale mam y, wspaniałych znajomych, którzy na pewno miłość tam znajdą. Trzymam kciuki przynajmniej, bo niedługo finał, więc, więc fajnie.
No właśnie, komu ty kibicujesz w tym e, finałowym odcinku?
O, ja bardzo kibicuję Laurce i Arminowi, z którym zresztą się mocno zaprzyjaźniłam w programie. E, nie zawsze, jak widziałam teraz w odcinkach, był pokazywany jakoś bardzo pozytywnie, ale jest naprawdę wspaniałym człowiekiem i myślę, że obydwoje z Laurką naprawdę zasługują na to, żeby wygrać.
Tak naprawdę odpadłaś na chwilę przed finałem, nie jest ci trochę żal?
Nie jest mi żal, ja zrobiłam wszystko, co mogłam. Miałam faktycznie taką sytuację, w której e, widzowie stwierdzili, że źle potraktowałam swojego partnera. E, ale wiadomo, nie wszystko w pięćdziesięciominutowym odcinku da się pokazać, więc y, tych emocji było tak wiele. E, no ale mamy wszystko wyjaśnione i, i nic, niczego nie żałuję.
A czy jest na przykład tak, że jak teraz e, oglądasz odcinki, to widzisz jednak e, różnicę i dochodzisz do wniosku, że w telewizji coś zostało przedstawione zupełnie inaczej niż e, tak naprawdę wyglądało to z waszej perspektywy?
Faktycznie nie mówię, że rzeczy są wycięte z kontekstu, bo to nawet nie, nie o to chodzi, ale e, jest, jest sporo uczestników, którzy dla mnie osobiście byli po prostu niemili, buraccy, roszczeniowi, e, a w programie wyszli na całkiem spoko gości, więc no to jest, to jest, to, to jest miłe, że takich pokazują, ale z drugiej strony e, no jednak tam przeżywaliśmy swoje.
Okej, to jakie teraz plany na najbliższą przyszłość?
No, y, teraz y, a, zaczynam współpracę z y, młodym, przystojnym wokalistą, e, więc y, no niedługo będzie wielkie uderzenie, tak mogę zdradzić. <laughs> Fajnie, cieszę się, bo po prostu będziemy, będę robić w końcu to, co kocham, to, e, to do, do czego dążyłam przez całe życie, więc y, trzymaj kciuki.